Dziwnie, już lepiej na pewno niż parę dni temu, bro, ja płakałam cały czas. Teraz już jest lepiej, zaczynam się zajmować jakimiś rzeczami, mniej płaczę, więc jest lepiej. Ja będę się uśmiechać, jak ja będę, w sensie miała powód do uśmiechu, ale znaczy nie jest źle, jest okej. Anyway, ja zauważyłam, że ja trochę siebie pogubiłam ostatnio. A nie chodzi mi tutaj o rozstanie, ale po prostu like me, Lexy. And I wanna find this bitch again. No właśnie, ja zauważyłam, że od jakiegoś czasu przestało mnie kręcić to, co ja robię, w sensie nagrywanie filmików i robienia sobie zdjęć. To brzmi płytko. Anyway, <laughs> ja bym chciała znowu polubić to, co robię, więc skupię się trochę bardziej na tym. Mam pomysł na sesję jutro. Się tylko szybko. Mam pomysł na zdjęcie i jutro chcę to zdjęcie zrobić. Zrobimy razem, ja i wy, ok? Bo ja będę musiała się doradzić, was będziecie mi pomagać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jestem excited, bo oh my gosh, I'm so sorry. Bo trochę będzie to inne, coś innego. Uff, przeczytałam to pytanie i uff, tak, ja chodzę dalej na treningi. Jutro mam trening. Czy ja lubię już chodzić na treningi? No, I don't. Ja nie lubię, ale chodzę, żeby coś robić i żeby się ruszyć. I jest cały czas ze mną. Odkąd mieszkam sama z nim, my jesteśmy soulmates. Nie wiem, jak to opisać. Powiązani duszą. On ze mną nawet prysznic bierze. Ja jestem tak wdzięczna za niego, serio. He's my best friend. Mam odcinek, gdzie zostaję samotną matką przez 24 godziny. Miałam ten odcinek nagrać wcześniej, ale nie wyszło, więc nagrywam go teraz sama i będę <laughs> samotną matką. Jej! No właśnie, część mnie chciałaby zrobić live'a, ale druga część mnie mówi: oh hell no bitch, to nie jest jeszcze czas. Live'y są teraz straszne, bo wszyscy wiemy, jakie tam będą pytania i to jest live, bro, ja mogę zacząć płakać and that. Tak, ale ja nie boję się tego, że ktoś mnie okradnie, ja się boję, że się obudzę w środku nocy i ktoś będzie stał nade mną i się na mnie gapił. Wyobraźcie sobie, that's so creepy, ktoś stoi i się po prostu na was patrzy. That's what I'm scared of, tego ja się boję. Się głupio mówi, co ja trenuję, bo wtedy, okej, serio głupio mi się o tym mówi. Nawet nie, to nie chcę wyjść, ja nawet nie mogę powiedzieć tego zdania, ja pierniczę, o kurde. Ja po prostu powiem. Ja trenuję MMA. I zawsze jak ja to komuś mówię, to od razu wszyscy do mnie: pokaż gardę, pokaż stójkę. Bro, ja dopiero uczę się, trenuję ten, jak to się nazywa, kondycję, bo ja nie mogę oddychać. Wiem, ja wiem i dziwnie wyszło wszystko, ale wydaje mi się, że przez to ukrywanie tego związku oddaliłam się, what the fuck, oddaliłam się od was, w sensie, bo ja wam prawie wszystko mówiłam, a tutaj nagle bardzo dużą część swojego życia musiałam ukrywać and that was not, I didn't. Nie, w ogóle śmieszna rzecz dzisiaj się stała, dlatego też wybrałam to pytanie, bo byłam dzisiaj na TikToku i wyskoczył mi filmik, jak Cleo na wywiadzie wypowiada się na temat mojego rozstania i ja miałam tego, what the fuck, ja jeszcze 2 lata temu słuchałam Cleo na połowinkach, a dzisiaj oglądam, jak się Atencjuszką bym się nie nazwała, ale wiadomo, ja na to inaczej patrzę, ale pick me girl, ja zauważyłam, że the fuck, trochę zaczęłam tak się zachowywać, więc ja muszę się, I need to, we don't.